Witam Was bardzo serdecznie w 178 odcinku programu Magiczny Ogród. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak sadzić pustynniki. Pustynniki jest to grupa roślin występujących od basenu Morza Śródziemnego aż do Himalajów. Jest rośliną stepów, półpustyni, pustyni oraz muraw górskich. Charakterystyczne kłącza przypominające ośmiornicę i korzenie wyrastające w poziomie. Liście są wąskie i tworzą rozetę przy ziemi. Dorastają nawet do 2 metrów wysokości, a niektóre gatunki nawet do 3. Kwitną one latem. Możemy je sadzić wiosną albo jesienią. Większość gatunków jest w pełni mrozoodporna. Pustynniki sadzimy na głębokość około 15 cm, ale poniżej tej głębokości należy wykonać drenaż. Bez względu na glebę, od około 20 do 20 cm w zależności od gleby. Przed posadzeniem należy usypać górkę i dopiero umieścić kłącze, tak żeby odpływała woda spod kłączy. Przez wiosenne przymrozki rośliny mogą podmarzać, dlatego należy je wyściółkować i na przykład igliwiem. Preferują stanowiska suche, słoneczne, dobrze komponują się na rabatach bylinowych oraz w kompozycji z innymi roślinami. Jest to jedna z roślin zakupionych przeze mnie na Gardenii, bo gdy zamówiłem w tamtym roku wraz z innymi roślinami, dostałem w sumie tak nie wiadomo co, bo było to strasznie maleńkie, porażone jakąś chorobą, próbowałem to jakoś ratować. Zaprawiłem środkiem grzybobójczym, ale to nie uchroniło. A teraz wiedziałem, co kupuję.